W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wsłuchajmy się w słowa Ewangelii Świętego Łukasza.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Razem. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego Powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo.
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
A dzisiaj, tego wieczoru, chcemy tak bardzo uroczyście, tak bardzo pięknie i właśnie dogłębnie przeżyć ten moment, kiedy ludzkość przez tysiące lat oczekiwała Wybawiciela, Zbawiciela i przeżyć ten moment, kiedy właśnie On przyszedł na ziemię, stał się człowiekiem, przyszedł po to, aby nas zbawić. Za chwilę połamiemy się opłatkiem. Jest to ważne i konieczne, byśmy sobie w oczy popatrzyli, popatrzyli szczerze, byśmy sobie podziękowali, przeprosili się, bo wtedy tu między nami będzie to prawdziwe Boże Narodzenie. Życzę Wam, żebyście mieli y, takie szlachetne, dobre marzenia, żebyście stawiali takie wysokie cele, byście dążyli do rzeczy niemożliwych, bo one są do osiągnięcia, byście mieli odwagę budowania na Jezusie. Życzę i pragnę tego, byście tutaj zawsze byli, zawsze przychodzili, by na rok na Wigilii było nas tyle albo jeszcze i więcej. Właśnie by nas tutaj Jezus jednoczył, by On był takim zwornikiem, by nas trzymał. Życzę właśnie, żeby i w tym kolejnym odcinku czasu, od dzisiaj mierzonym, też tysiąc razy w życiu Twoim i moim dokonywało się Boże Narodzenie. Błogosławionych świąt.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować na ręce pani Żanety, z którą mogłem dogadywać temat Wigilii, która skoordynowała to wszystko. Pani Żanecie, pani Oli, pani Izie, pani Agnieszce, pani Honce, pani Ani i jeszcze była pani Dominika. Była pani Dominika, bardzo Wam dziękujemy, drogie mamy, za, za pomoc, za przygotowanie, bo to trzeba, no zrobiłyście wesele na osiemdziesiąt osób. Wielkie brawa dla wszystkich.
Że Panna czysta. Chrystus! Możemy się troszkę pobujać. Pięknie. I Józef Święty.
I głośno Chrystus!
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chodź stajeneczce.
Panna Syna
Przecież on wkrótce.
Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi
I razem głośno.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Witajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają, wesołą nowinę, nowinę. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają, wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko, dzieciąteczko, Panna szary cicho śpi, a Maryję
Życie! Narodził się, by uratować mnie. I nie zostawił mnie. Nie zostawił mnie.
Świeć do Jezusa prowadź. Śpiewaj Gloria, to Gloria, świetna historia, świetna historia, świeć gwiazdeczko mała, świeć do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć do Jezusa prowadź świeć, świeć gwiazdeczko mała, świeć do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć do Jezusa prowadź mnie. Bóg się rodzi,